Drodzy widzowie, zapraszam do kolejnego odcinka tej kobiecami z Daily. Dobra. No to co, dzisiaj przeniesiemy... Dzisiaj przewozimy... Co dzisiaj przenosimy? Amunicję. To trzy. Co? I z Rigi do Ottawy. Gdzie jest Riga? Riga. O kurczę, ile to drogi. Ale 25 kafli za to. Oczywiście to ja wam skrócę tą podróż, żebyście z nudów nie umarli. Czasami. Let's go. Dobra. Oczywiście dzisiaj nam towarzyszy starszy man. Starszy model. O. Co? Starszy nie zawsze znaczy gorsze, pamiętajcie, widzowie. Co? Dokąd to? Do Ottawy. To co on tutaj będzie? Dojdzie. Dojdę tam. Hopsa. Uwaga. O, światło. Odpalamy bydlaka. Jazda. Amunicję transportujemy dokąd? Do Rosji czy do Ukrainy? To nie wiem. A samolot! Panie pilocie, dziura w samolocie. Dojechałem. Rozładujemy tą amunicję. Co?
Dobra. Barik ocid, czyli ocet jakiś. Nie, żartuję. Co wy sobie myśleliście, że ja to nie wiedziałem? Psa, psa. Psa, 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 psa. No i elo. Ile tego Barik Ocid ma być? Dwa. Amerykańska ciężarówka, amerykańska przyczepa. Z Hawany do Berlina. Weź się wracaj do Hawany teraz. Weź się teraz wracaj do Hawany, nie? Ateny jak Ateny. Ja do Hawany. Dobra. Załadujemy się i do Berlina. Chyba że to mamy właśnie w Berlinie rozładować. No tak. Jestem w ogóle w Berlinie. Hawanie. Hawanie. Dobra. Załaduj to. Załadujemy. Psa. Psa. I do Berlina. Do Berlina. A gdzie jest Berlin? Dowiedzcie się. Ja wiem. Dobra. O, zapłata. Chwila. Panie, ja płacę. Dzień dobry, do widzenia. No jazda. Ale ładnie, ja kocham tą grę. Zarąbista jest. Grafika. Ja nawet jak nie nagrywam, to gram w tą grę czasami. Co? Nie dziwię się, że to jest wasza ulubiona seria na tym kanale.
Psa. Dobrze. Psa, psa. Hop, hop. Dziękuję, widzu, że dotrwałeś do tego momentu. Bardzo ci dziękuję, drogi widzu, i to oznacza, że jesteś naprawdę prawdziwym widzem. Dziękuję, że mnie wsparłeś, że pooglądałeś ten film. To oznacza, że jakby to powiedzieć, doceniasz moją pracę. Dziękuję. Co odcinek będziemy robili dwie dostawy. W następnym odcinku będzie, uwaga, będą opony i cement do transportu. A ja was, ukochani moi widzowie, żegnam, do zobaczenia i nara.